Dobry wieczór, buonasera, z tej strony Rafał Dyduch z Mercatino Tutto Italiano. Witam serdecznie w drugiej części mojego filmiku pod tytułem Czy słodki krem orzechowy typu Nutella może być zdrowy? Otóż dzisiaj chciałem Wam przedstawić cztery najwyższej jakości kremy y, orzechowe y, włoskiego producenta z Neapolu Caporaso. Ale jedna uwaga, jeśli ktoś nie oglądał mojego pierwszego filmiku, pierwszej części, to bardzo zachęcam. Niektórzy mówią, że jest długi, monotonny, ale jest tam bardzo szczegółowe porównanie właśnie marketowej Nutelli z kremem typu Nutella Caporaso czterdzieści pięć procent. Szczegół po szczególe, detal po detalu, każdy jeden składnik jest porównany, aby pokazać Wam, czym to się różni i dlaczego właśnie powinniśmy kupować wysokiej jakości kremy. Przecież głównymi odbiorcami tych właśnie kremów są nasze dzieci, a przecież to właśnie im chcemy zawsze podawać to, co najlepsze. No to jedziemy z tematem. A więc dzisiaj jeszcze raz krótko o Caporaso czterdzieści pięć procent krem typu Nutella z orzechów laskowych. Te czterdzieści pięć oznacza dokładnie czterdzieści pięć procent zawartości orzeszków laskowych. To jest absolutny ewenement na rynku. Czytajcie etykiety, sprawdzajcie. Słuchajcie, nie ma takiej możliwości, żeby znaleźć w marketach w Polsce krem o takiej zawartości orzechów. Z reguły jest to dziesięć, jedenaście do dwudziestu procent już w tych droższych. A tu mamy czterdzieści pięć procent, żadnych sztucznych składników, żadnej chemii, e, brak lecytyny sojowej, e, z G M O, bla-, b-, b-, brak przede wszystkim oleju palmowego. E, następny krem to jest absolutny hit sprzedaży, czyli pistacja. Słuchajcie, to samo, czterdzieści pięć procent naturalnej pistacji. Tak to wygląda. Absolutny hit. E, absolutna porcja zdrowia dla nas i dla naszych dzieci. E, dzieci to uwielbiają. Na początku czasami, e, troszeczkę ten zielony kolor, bo są przyzwyczajone do tej Nutelli brązowej, ale w momencie, kiedy spróbują, słuchajcie, kochają ten krem. Jedziemy dalej. Mój ulubieniec i nowość w ofercie. Krem czterdzieści pięć procent z orzeszków ziemnych solonych. Słuchajcie, to jest po prostu niebo w gębie, coś a la słony karmel, coś takiego, czyli mamy słodycz z tą, e, z tą solą po prostu, e, która tą, e, równoważy tą słodycz. Jest to po prostu absolutna, e, absolutna, fantastyczna, rewelacyjna sprawa.
I to, co opowiadałem w moim pierwszym filmiku, jak rozpoznać, że krem jest faktycznie wysokiej jakości, że krem jest naturalny, że nie zawiera tych wszystkich emulgatorów, tych wszystkich właśnie olejów palmowych. No, przede wszystkim słuchajcie, po konsystencji. Tutaj, jeżeli otworzymy, ja go zaraz otworzę, którykolwiek z tych kremów bym otworzył, jest konsystencja niejednolita. Tutaj po prostu jest na górze wydzielona warstewka, oddziela się warstewka tłuszczu i, i wody. I żeby doprowadzić do jednolitej konsystencji, to należy to bardzo, bardzo dokładnie wymieszać. Już Wam to pokazuję, żeby nie być gołosłownym. Widać, jak tutaj w środku to wszystko nam się na górze po prostu przelewa. Jeżeli krem ma jednolitą konsystencję, taką idealną, kremową właśnie, to na pewno tam w składzie jest olej palmowy i lecytyna sojowa zazwyczaj. I słuchajcie, ostatni krem to jest totalna petarda. To jest krem o nazwie Dark DeLight. Jest to krem, słuchajcie, składający się jedynie z dwóch składników. To są orzeszki laskowe, siedemdziesiąt pięć procent. To jest po prostu nie do wiary. siedemdziesiąt pięć procent orzeszków laskowych włoskich sto procent i dwadzieścia procent kakao. Słuchajcie, to są tylko dwa składniki. Tu nie ma ani grama dodawanego cukru. E, taka minimalna nutka słodyczy e, pochodzi i tłuszcz pochodzą tylko i wyłącznie z tego kakao. To jest krem dla odważnych, to jest krem dla ludzi fit, to jest krem dla ludzi dbających maksymalnie o zdrowie, e, ale przede wszystkim jest to krem w stu procentach wegański. I mamy tutaj informację na ten temat. Dlaczego? Dlatego, że nie zawiera, tak jak tamte wcześniejsze kremy, mleka. No cóż, na koniec pozostało spróbować mojego ulubieńca, czyli orzeszki ziemne, orzeszki ziemne e, prażone i solone. Najpierw dokładnie wymieszam, aby uzyskać w miarę jednolitą konsystencję. I teraz możemy się delektować tym niesamowitym mm, mamma mia, buonissimo. I Dark DeLight. O, aż mi tutaj pokapało w tym momencie.
No to to jest, słuchajcie, naprawdę to jest moc. To jest moc. Ale polecam, bo naprawdę tutaj sam orzech i kakao. Wow. Perfetto. Ale co jeszcze istotne, słuchajcie. W tym kremie Dark DeLight siedemdziesiąt pięć procent orzechów laskowych oraz w tej klasycznej, klasycznym kremie typu Nutella czterdzieści pięć procent orzechów laskowych. Tutaj to nie są zwykłe orzechy laskowe. To są w stu procentach włoskie orzechy laskowe, tak zwane Giffoni. To są orzechy, które są po prostu idealne pod każdym względem, najwyższej jakości. One mają e, certyfikat pochodzenia geograficznego I G P, ponieważ w okolicy właśnie tego miasteczka Giffoni występują takie warunki klimatyczne, które e, po prostu są idealne do uprawy tych orzechów. One są, e, one są z każdej strony po prostu idealne, a do tych kremów nie wolno użyć orzecha w jakikolwiek sposób uszkodzonego. One muszą być totalnie e, najwyższej jakości. Jest to oczywiście sprawdzane i kontrolowane przez specjalne konsorcjum. Także słuchajcie, jeśli kupować kremy orzechowe, to tylko te najwyższej jakości, a przede wszystkim o wysokiej zawartości orzechów. W naszych kremach Caporaso to jest czterdzieści pięć procent. Myślę, że chyba na dzisiaj tych informacji wystarczy. Wspomnę tylko na koniec, że wszystkie cztery kremy są dostępne w stałej ofercie na naszym sklepie Mercatino, zarówno stacjonarnym, jak i internetowym. I warto dodać, że jesteśmy wyłącznym dystrybutorem na Polskę właśnie tych kremów Caporaso. Także zapraszam serdecznie na w w w kropka mercatino kropka com kropka p l. A dzisiaj to wszystko. Dziękuję za uwagę. Dobrego wieczoru. Buonasera, ciao!